Polskie Radio 24.
Słowem wszystko.
Rozmowa Polskiego Radia 24.
Dzień dobry Państwu, Antoni Opaliński, witam serdecznie. To jest 5 września 2022 roku. Czas na rozmowę polityczną w Polskim Radiu 24. Z nami jest gość, pan poseł Paweł Rychlik, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, wiadomość dnia to niewątpliwie dymisja Jacka Kurskiego z fotela szefa Telewizji Polskiej. To jest oczywiście domena organów uprawnionych do nadzoru nad mediami publicznymi, no ale ponieważ od razu pojawił się głos rzecznika państwa ugrupowania, że pana Kurskiego czekają inne zadania, a pan Kurski sam też powiedział, że wszystko w porozumieniu z jego środowiskiem politycznym, czyli rozumiem, że z waszą partią, to chciałem się zapytać, jakie to zadania czekają Jacka Kurskiego.
Panie redaktorze, z pewnością talenty i zdolności pana Jacka Kurskiego jeszcze przez Zjednoczoną Prawicę będą wykorzystywane. Dowiemy się w najbliższym czasie, jakie zadania zostaną powierzone panu prezesowi Kurskiemu.
Ale pan nie wie, czy pan nie może zdradzić, bo to taka dosyć jednak ciekawe pytanie, prawda? Tak ambitny człowiek z wysokiego stanowiska, to kim on zostanie? Ministrem, premierem? Bo chyba nie wyślecie go na jakąś ambasadę daleką.
Myślę, że musimy poczekać na decyzję i ogłoszenie tego przez kierownictwo naszego obozu. Powtarzam, to, co zrobił pan Jacek Kurski w Telewizji Polskiej i te jego osiągnięcia na różnych polach, myślę, że będą dalej kontynuowane, tylko na innej płaszczyźnie.
A czasem nie przeszkadza panu, że Telewizja Polska stała się też elementem polemiki politycznej w Polsce, to znaczy w Polsce wszyscy mają swoje telewizje, które oglądają i z którymi się utożsamiają.
W ostatnich latach nastąpił taki proces, że wszystko staje się tematem polemiki politycznej. Najlepszym przykładem jest chociażby temat Odry. Tutaj nie było dyskusji merytorycznej, naukowej na temat tego, co się stało i dlaczego się to stało. Ta katastrofa tylko każdy polityk, nawet taki, który nie miał o tym pojęcia, był specjalistą od środowiska.
No, uciekł pan z tematów medialnych w temat Odry, to zostawmy w takim razie telewizję, bo jesteśmy w radiu, w rozmowie z Polskim Radiem 24, z reporterem Polskiego Radia Karolem Darmorosem. Pan premier Mateusz Morawiecki powiedział, że rząd rozważa zamrożenie cen energii elektrycznej na pewnym poziomie, czyli do jakiegoś pułapu. No, krótko mówiąc, będzie podział na tych, których stać bardziej, na tych, których stać mniej. Chciałem zapytać po pierwsze, czy pan zna szczegóły tego planu, a po drugie, czy nie ma tu pewnego zagrożenia, bo parę razy już takie pomysły, żeby według pułapu majątkowego różne rzeczy ustalać, źle się skończyły. No, w Polskim Ładzie były różne takie rozwiązania i potem trzeba się było z nich wycofywać. Był też taki wiceminister, który tam mówił, jak sobie wyobraża, od jakiego dochodu jest klasa średnia i wszyscy łapali się za głowę, więc czy pan wie, czy tym razem to wszystko będzie dopracowane?
Z pewnością należy zwrócić uwagę, że te informacje, które dobiegają Polaków z mediów, ale również z propozycji, które przedkładają firmy energetyczne, wskazuje na to, że ta pomoc jest konieczna. Wiadomo, że budżet państwa nie jest z gumy. Programy społeczne, które są realizowane przez rząd Mateusza Morawieckiego, które wzmacniane są tymi formami pomocy w dobie szalejącej inflacji, to ogromne pieniądze, setki miliardów złotych. I tutaj również należy wygenerować jeszcze środki na pomoc, szczególnie tym, <clears throat> dla których te podwyżki cen prądu będą najbardziej dotkliwe, czyli dla tych najbiedniejszych. I myślę, że dlatego tutaj premier zapowiada podział czy wsparcie nie wszystkich, ale do pewnego pułapu, czy może wszystkich, ale do pewnego pułapu, taka, żeby przede wszystkim ochronić tych najbiedniejszych. No na szczegóły musimy poczekać, sytuacja jest bardzo dynamiczna, zresztą pokazuje to również ustawa węglowa. Pierwotnie był to dodatek do węgla, potem reagując na sytuację na rynku innych paliw kopalnych, jak i niekopalnych, jak chociażby peletu, tutaj również nastąpiła refleksja i kolejna ustawa, która ten dodatek wprowadza dla Polaków, którzy nie tylko węglem opalają swoje piece, więc tutaj poczekajmy na szczegóły.
Czy jako poseł z Sieradza, poseł reprezentujący te tereny poza największymi metropoliami, można powiedzieć taką prawdziwą Polskę poza obrazkami telewizyjnymi, nie ma pan wrażenia, że te kwestie cen, kwestie bytowe zadecydują jednak o rozstrzygnięciach politycznych, że to jest ważniejsze dla ludzi niż wszelkie możliwe przesunięcia, sprawy międzynarodowe i inne takie kłótnie, którymi żyje sfera polityczna?
Oczywiście, że tak. Jesteśmy w dobie, chociażby teraz w tym okresie dożynek. W każdej parafii, gminie, sołectwie, powiecie te dożynki się odbywają i jako poseł również po tych uroczystościach, po tych wydarzeniach również w nich uczestniczę. Rozmawiam z mieszkańcami. To jest główny temat. Temat teraz w tym momencie to jest temat węgla, jego dostępności i ceny, jak również inflacja. Ale myślę, że po tych rozmowach muszę również stwierdzić, że naprawdę obywatele, Polacy są rozsądni i w dużej mierze rozumieją, skąd ta inflacja, skąd brak tego węgla i skąd ta sytuacja. I myślę, że sytuacja, czy sytuacja społeczeństwa i jego świadomość, w jakim stanie się znajdujemy i okolicznościach, które sprawiły tą sytuację, jest naprawdę duża. Ona jest z pewnością inna niż ten przekaz, który mówią mainstreamowe media, które sprzyjają opozycji. Naprawdę byłem i jestem tym, może zbudowane to złe sformułowanie w tym temacie, ale rozjaśniło mi to naprawdę sytuację i ogląd na tą rzeczywistość, która z pewnością będzie na tą rzeczywistość polityczną w przyszłości bardzo mocno oddziaływać.
Otóż pan premier podziela, jak widać, pański optymizm, bo mówi dzisiaj w wywiadzie w tygodniku Sieci z Michałem Karnowskim, że wygracie wybory, ale mówi też takie jedno ciekawe zdanie, o które chciałem pana zapytać. Jeśli ktoś jest zmęczony rządzeniem, jeśli uważa, że bycie w opozycji też ma swoje zalety, to niech da sobie spokój. Ja chcę zmieniać Polskę, prowadzić polskie sprawy, nie tracić czas i tak dalej. Krótko mówiąc, do kogo skierowane są te słowa? Kto w waszym obozie politycznym już jest zmęczony i wolałby sobie odpocząć w opozycji?
Ja tylko skoryguję pana wypowiedź, nie jestem optymistą, a realistą, bo wiem, że sytuacja jest po prostu ciężka, ale musimy iść do przodu i nie możemy przede wszystkim patrzeć w tył, chociaż to jest również istotne, refleksja jest konieczna w polityce. Natomiast musimy iść do przodu i wprowadzać kolejne zmiany, programy, które pozwolą nam zwyciężyć wybory, tak żeby zmieniać Polskę. Jest to konieczne. A do kogo formułował te słowa pan premier? Pewnie możemy się domyślać, natomiast nie chciałbym tutaj wchodzić w tego rodzaju polemikę, bo mogę być po prostu w błędzie.
No dobrze, to nie wchodźmy w polemikę, a niech pan powie, czy możemy spodziewać się jakichś zmian w gabinecie rządowym, czy będzie jakiś czas na rekonstrukcję, czy to przyspieszenie też będzie obejmować zmiany personalne.
Temat ten został zarzucony jakiś czas temu, bodajże przez pana premiera, przez pana prezesa Kaczyńskiego. To te decyzje należą do kierownictwa partii. Dymisji i zmian w rządzie tym i każdym innym było wiele i nie zdziwię się, jeśli do takich zmian dojdzie, ale w tym momencie myślę, że przede wszystkim w tej trudnej sytuacji ważna jest racjonalna, ciężka ocena i po prostu ciężka praca, a nie tutaj loteria czy giełda nazwisk. Myślę, że w tym momencie nie jest najważniejsza. Przed nami jest trudna jesień i myślę, że też niełatwiejsza zima albo jeszcze trudniejsza zima i to dla rządu jest ogromne wyzwanie. Jeśli takie zmiany będą konieczne, żeby właśnie tą zimę przeżyli Polacy w dobrych warunkach z dostępnością do energii, niezbyt ogromną czy dużą inflacją, to z pewnością kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości i pan premier Morawiecki takie decyzje będzie podejmował.
W ciągu tej jednej ciekawej bardzo wypowiedzi pan przeszedł od tego, że zmian nie będzie, do tego, że jednak być może będą. No, rozumiem, że musimy poczekać. Pan prezes Kaczyński wezwał do pilnowania wyniku wyborczego, do aktywności i wyborców, i działaczy w tym względzie. To chyba nie najlepiej, skoro po dwóch kadencjach rządów koalicji prawicowej polskie państwo jest wciąż w tak złym stanie, że trzeba pilnować wyniku wyborów.
Myślę, że <clears throat> przykłady krajów, w których demokracja jest o wiele bardziej ukorzeniona i nie stanowi ona tak jak u nas dziesięciolecia, ale wieki, również komitety czy organy nadzorujące, czy pilnujące przebiegu wyborów funkcjonują i dla mnie nie świadczy o tym, że państwo nie funkcjonuje, czy jest słabe, bo chociażby pandemia, jak i proces uchodźczy, który największy w skali Europy od, myślę, dziesięcioleci, świadczą o tym, że polskie państwo działa i to działa sprawnie, choć jak pokazuje przypadek Odry, również popełnia błędy. Ale ochrona wyborów jest ważna, jest, myślę, konieczna i niezależnie od tego, czy teraz Prawo i Sprawiedliwość jest partią rządzącą, czy było partią opozycyjną, powinniśmy konsekwentnie tej demokracji strzec, bo pamiętajmy, że w 2014 roku, we wcześniejszych wyborach dochodziło do bardzo dyskusyjnych i różnych sytuacji, a w tych komisjach często zasiadają ci sami ludzie, którzy zasiadali w komisjach wyborczych właśnie podczas tych kontrowersyjnych wyborów.
Jeden z liderów opozycji i były premier pan Tusk postanowił chyba rozszerzyć pole gry i zaproponować mecz wyborczy w kwestii ochrony życia albo aborcji, jak kto woli. Czy to stanowi tego typu spór o te sprawy stanowi zagrożenie dla was?
To jest przede wszystkim zagrożenie dla demokracji, panie redaktorze, ponieważ
No, w demokracji można się też o to spierać.
tak, ale grożenie posłom Platformy Obywatelskiej tym, że jeśli nie będą popierać tej proaborcyjnej ustawy i rozwiązaniom nie znajdą się na liście Platformy Obywatelskiej, to naprawdę grozi, to jest zagrożenie demokracji. Mówił o tym dzisiaj, akurat słuchałem jadąc do Warszawy, pan poseł Platformy Obywatelskiej Bogusław Sonik, który nazwał jasno i otwarcie Platformę Obywatelską partią totalitarną i partią militarną, przepraszam, partią militarną. Widać, że tam po prostu nie ma miejsca na dyskusję, nie ma miejsca na jakikolwiek margines różnic światopoglądowych. Tam jest dyktat Donalda Tuska, który widocznie, bo tak zachowują się przede wszystkim osoby, które nie są w stanie zbudować tej jedności i przywództwa, stosują po prostu mechanizmy, które znamy za wschodniej granicy.
Ojej, mocno. Jak tutaj pojawi się jakiś poseł Platformy, to go zapytam, czy czuje się zmilitaryzowany. A na razie bardzo serdecznie dziękuję. Gościem Polskiego Radia 24 był pan poseł Paweł Rychlik, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Polskie Radio 24.
Słowem wszystko.